Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak w łatwy sposób wymienić bęben w urządzeniu Canon C trzydzieści osiem dwadzieścia sześć i. Pierwszym krokiem przy wymianie bębna w urządzeniu Canon jest otwarcie pokrywy przedniej. Następnie znajdujemy właściwy bęben, otwieramy klapkę. Znajdujemy przycisk niebieski znajdujący się przy bębnie, naciskamy go i bęben pociągamy do siebie. Proszę pamiętać, aby nie dotykać powierzchni bębna. Mówię o tej powierzchni zielonej. Nowy bęben wyciągnięty z kartonu uchwytamy pod spodem, nie dotykamy powierzchni bębna i wkładamy w to samo miejsce, z którego wyciągnęliśmy poprzedni element. Zamykamy klapkę, a następnie pokrywę przednią urządzenia. I tak oto wymieniliśmy bęben samodzielnie. Dziękuję.